Czy kupiłem wtopę z USA? Tym razem była to Audi A4 B9 i co prawda nie była mocno uszkodzona, ale od samego początku robiła pewne problemy, to znaczy w ogóle nie odpalała i nie dało się połączyć z nią komputerem, mimo tego, że próbowałem, sprawdzałem wszystkie bezpieczniki, wszystko co tylko jest możliwe, okazało się, że to właśnie to, czyli sterownik silnika i na niego czekałem najwięcej, bo ponad półtora miesiąca. Wysłałem go do firmy do naprawy, z zewnętrznej firmy i tego sterownika już nigdy nie zobaczyłem. Całe szczęście udało mi się kupić używany i dowiedzieć się, jak zrobić, żeby to działało. No i Audiczka tak naprawdę już po tym całym czasie stania u mnie i czekania na ten sterownik w końcu użyła. No i co? Zostało mi oczywiście jeszcze zrobić parę rzeczy, ale to są to takie pierdółki, tak zwane rzeczy wykończeniowe i będzie jeździło, mam nadzieję. Potem zabieramy się za serwis i zobaczymy, co dalej z nią zrobić. Jak macie jakieś pomysły, to oczywiście mi napiszcie. A, no i oczywiście, pozdro szefy.